Czy hipnoza to kit, czy może pomóc wyjść z uzależnień? Ja bym spróbował dla tych, co nie mają takiej pewności siebie. Słuchajcie, ja kiedyś chciałem rzucić papierosy, to jeździłem do Wrocławia do takiego hipnotyzera, który brał ode mnie dziewięćset złotych, coś mnie uderzał, pukał, dawał mi coś śmierdzącego pod nos, yy, mówił do mnie wolnym głosem, puszczał muzykę i to, to jest tak zwane oddziaływanie na podświadomość. To jest, dla mnie to jest oszukiwanie e, pacjenta, tylko że tyle, że on nie sprzedaje śmierci, a po prostu zmienia komuś w głowie. To jest tak samo, jakbyście sobie codziennie rano powtarzali: mam Bentleya, mam zajebistego Bentleya, mam pięknego Bentleya. Wychodzisz na ulicę i szukasz Bentleya, a nie Trabanta, rozumiesz? <laughs> Dla mnie hipnotyzerzy to jest e, mafia międzynarodowych oszustów, którzy działają na podświadomość. Jak wychodzisz po hipnozie, masz takie same ciało i jego skład, jak przy wejściu. Zmienia się tylko głowa. Jeżeli chcesz w coś uwierzyć, to uwierzysz. Hipnotyzerzy stosują różne techniki oddziaływania na podświadomość wyuczone od lat. Dotykanie, podnoszenie, dawanie do jakiegoś brzydkiego zapachu, spokojne mówienie, muzyka, kadzidła. To są wszystko rzeczy, które mają za zadanie oszukać mózg pacjenta, że to jest inaczej jak w domu, że to jest coś ważne, a potem ci powie pięćset czy sześćset złotych za to. <laughs> Daję wam słowo, jakbyście wiedzieli, że człowiek, jak człowiek jest mocnym w ogóle psychicznie i jak potrafi sobie poradzić ze wszystkimi uzależnieniami, to byście się sami śmieli tak jak ja. Naprawdę. Ktoś, kto nie ma takiej mocy, udaje się do psychoterapeuty, do, do hipnotyzera. Ja bym osobiście sugerował, zanim cokolwiek zrobicie, poszukajcie na TikToku gościa, który się nazywa Alek Cierpiałkowski. Ja z nim pracuję, posłuchajcie go, to jest prawdziwy psychoterapeuta, zajebisty, nie oszust i potrafi komuś pomóc. Natomiast hipnoza to jest taka zabawa jak we wróżenie, e, oszukiwanie podświadomości. Jeżeli ktoś chce pójść do hipnotyzatora i być podotykany, posłuchać muzyki, powąchać coś śmierdzącego, poczuć kadzidło, spokojne wibracje, muzyka, to jest tak samo jak masaż dźwiękiem, też się po tym fajnie człowiek czuje. Ja i tak uważam, że każdy, kto się zajmuje hipnozą, to chociaż nie jest dealerem, nie sprzedaje śmierci. Także ja to traktuję jako masaż ciała i duszy. <laughs> Człowiek trzeźwy to jest najpiękniejsza konstrukcja świata. Zapraszam.